Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku przygotowałem dla Was poradnik, jak ubierać się na zawody biegowe, które odbywają się właśnie w sezonie wiosna, lato, jesień oraz dodatkowo jak ubierać się na treningi biegowe, które są w takich warunkach jak mamy teraz, czyli w mocno dodatnich temperaturach. Czy odpowiedni strój dedykowany zawodom biegowym w ogóle ma znaczenie? Jak najbardziej i jest na to kilka dowodów. Po pierwsze, strój na zawody biegowe powinien być odpowiednio dopasowany do intensywności wysiłku oraz temperatury na dworze. Źle dobrany może spowodować szybsze uczucie zmęczenia, a podczas zmiennej pogody doprowadzić do przegrzania lub wychłodzenia. No a zbyt ciężki pogorszy możliwości wysiłkowe. To wszystko przede wszystkim odczuje nie tylko elita biegaczy, ale każda osoba, która idąc na zawody biegowe chce dać z siebie dziewięćdziesiąt do stu procent, chce pobić jakiś swój rekord życiowy, chce pobiec je szybciej i po prostu będzie to dla niego intensywny wysiłek. Tak czy siak musicie odpowiednio podejść do skompletowania odzieży biegowej, bo jeżeli ubierzecie się zbyt ciepło, nie będzie ta odzież dobrze wentylowana, to po prostu szybciej się zmęczycie i nie osiągniecie swojego celu. Zresztą spójrzcie sobie, jak ubrana jest elita biegaczy, ta, która stoi na pierwszej linii praktycznie wszystkich zawodów. Można tam łatwo dostrzec, że wszyscy są ubrani w krótkie koszulki bez rękawów, tak zwane singlety, mają krótkie spodenki, ogólnie rzecz biorąc nie mają zbyt wiele ciuchów na sobie. I trzeba podkreślić, że jest to niemal niezależne od pory roku, ponieważ te osoby nawet w okresie jesienno-zimowym, kiedy temperatura jest bliska pięciu do ośmiu stopni Celsjusza, oni dalej ubierają się tak, jakby był upał i wakacje. Większość początkujących biegaczy amatorów w ogóle nie zwraca uwagi na ubrania biegowe i tak naprawdę zakłada to, co po prostu ma w szafie. Bardzo często koszulka, to co mają na górze ciała, to są jakieś bawełniane rzeczy. Zresztą bardzo często widzę, że biegacze amatorzy biegają nawet w jakichś długich bawełnianych dresach lub spodenkach, natomiast bawełna nie jest kompletnie materiałem, który zalecam do jakiegokolwiek sportu. Włókna roślinne z bawełny przede wszystkim mają właściwości gromadzące wilgoć, czyli wszelkie zamoczenie tych materiałów, nie mówiąc już o spoceniu, sprawia, że ta wilgoć zostaje w materiale, jest on ciężki, nieprzyjemny, tworzą się tam bakterie. No, bawełna w żaden sposób nie jest materiałem dobrym do uprawiania sportu. Dlatego teraz powiem Wam na szybko, jakie są cechy dobrych ubrań dla biegaczy, nie tylko startowych. Po pierwsze, odzież wykonana jest z materiałów niechłonących wilgoci, na przykład poliestru, nylonu, kulmaksu czy nateksu. To kilka najpopularniejszych włókien lub też po prostu syntetycznych materiałów, które nie chłoną wilgoci, ale też są bardzo trwałe, ale tak naprawdę to niechłonięcie wilgoci jest tutaj podstawą. Nikt z nas nie chce biec w mokrej, przepoconej koszulce, która swoje waży i po prostu powoduje dyskomfort, otarcia. Jest to kompletnie niepotrzebne, nie tylko na zawodach, ale nawet w takim codziennym treningu. Po drugie, odzież biegowa jest przewiewna i odprowadzająca nadmiar ciepła. Przewiewność tej odzieży bierze się przede wszystkim z tego, że włókna są zwykle gdzieś albo fizycznie ponacinane, albo mają bardzo drobne wypustki w materiale które sprawiają, że nadmiar właśnie tego ciepła ma gdzie uciec, ma gdzie wyjść przez odpowiednie otworki wentylujące. A te ciuszki, które są przygotowane stricte pod starty w zawodach, no mają najbardziej wypasione systemy wentylacji ze wszystkich. Kolejna rzecz to odzież biegowa jest dobrze uszyta, ergonomiczna i nie powodująca otarć. Chociaż od razu do tych otarć mogę nawiązać, ponieważ zdarza się, że niektórzy mają problem z otarciem sutków, otarciem pachy. No tutaj musimy dodać sobie albo pomóc sobie po prostu dodatkową, na przykład wazeliną lub specjalną substancją dedykowaną takim sytuacjom. Można coś takiego kupić. Natomiast dobrze wykonana odzież, która ma troszkę więcej elastanu w składzie, która w ogóle dobrze ergonomicznie została uszyta, nie będzie powodować takich otarć i przede wszystkim będzie wygodna w czasie biegu. I nie chodzi mi tutaj tylko o koszulki, ale przede wszystkim o spodenki, ponieważ w trakcie ruchu biegowego, zwłaszcza wyższego, szybszego tempa, nasza noga mocniej pracuje, jest wyżej podnoszona, no i w tym momencie wszelkie ciągnięcie materiału, wszelka niewygoda spowodowana źle uszytą odzieżą, no będzie powodować dyskomfort przez cały bieg. A ostatnią rzeczą, przede wszystkim ważną jeśli chodzi o odzież treningową, jest praktyczna. Ma kieszonki na klucze, na żele energetyczne i lub na smartfon. W przypadku odzieży startowej uważam, że kieszonki na żele to jest podstawa. Nie wyobrażam sobie, żeby odzież startowa, zwłaszcza dedykowana dystansom półmaratonu, maratonu, nie miała choćby dwóch, trzech jakichś ukrytych kieszonek, w której można takie żele włożyć do środka. Smartfon może niekoniecznie, to bardziej w treningowej odzieży, natomiast kieszonki na żele to jest coś, co w dzisiejszych czasach w dobrej odzieży biegowej znajduje się zawsze. A w związku z tym, że partnerem dzisiejszego odcinka jest polska marka Rough Radical, która tworzy między innymi odzież sportową dla biegaczy, przygotowałem dla Was dwa zestawy, a właściwie dwie opcje ubrania no właśnie na zawody biegowe. W ich nowej kolekcji mamy tak naprawdę dwie opcje, jedną, którą ja nazywam opcją klasyczną, a drugą, którą nazywam opcją dopasowaną. Opcja klasyczna, zarówno w wersji męskiej, jak i damskiej, to jest po prostu luźny singlet i luźne, krótkie spodenki biegowe. I ta opcja charakteryzuje się tym, że tak naprawdę nie ma takiej opcji, żeby coś nas obcierało, coś nam przeszkadzało. Wszystko jest na nas luźne, mega przewiewne. Spodenki są o tyle krótkie i wcięte z boku w taki sposób, byśmy mogli pracować na pełnym wahadle, mocno unosić nogę i praktycznie komfortowo biegać w każdej prędkości i na każdym dystansie. W kwestii praktycznej zarówno męskie, jak i damskie spodenki w tej wersji mają wewnętrzną bieliznę, a ta wewnętrzna bielizna posiada jeszcze dodatkowe kieszonki, z czego dwie kieszonki są dedykowane właśnie do umieszczenia żeli. Druga opcja to opcja, którą ja kiedyś bardzo lubiłem, ale w wersji męskiej jest raczej dostosowana tylko do dolnej części odzieży. Ta wersja obcisła to przede wszystkim w wersji damskiej dopasowany stanik biegowy, no i lajkry, które w wersji damskiej mają dwie bardzo fajne kieszenie, w których można włożyć sobie właśnie żele albo użyć je treningowo i włożyć tam telefon.
W wersji męskiej mamy typowe tak zwane sprintery, które mają wbudowaną bieliznę i od strony wewnętrznej również posiadają możliwość włożenia żeli. Obecnie nie jestem już takim fanem biegania w tej obcisłej wersji dłuższych dystansów. Moim zdaniem ona lepiej spisuje się na krótkich, szybkich biegach. pięć kilometrów, dziesięć kilometrów. Wtedy takie obcisłe rzeczy trochę poprawiają aerodynamikę, troszkę poprawiają ukrwienie mięśni, może lekko kompresują, utrzymują temperaturę mięśni lepiej niż te luźne rzeczy. Także jeżeli chcecie ubierać się bardziej tak ciasno, obciśle, to polecam robić to na krótszych dystansach, natomiast na dłuższych, gdzie wysiłek trwa prawie dwie, trzy, cztery godziny w przypadku maratonu, no to ubierałbym raczej takie luźne ciuszki z, na zawody. Przygotowałem dla Was też takich kilka porad bardzo uniwersalnych, które sprawdzą się na wszystkich zawodach biegowych, które odbywają się w sezonie wiosna, lato i początek jesieni, gdzie temperatura zazwyczaj osiąga powyżej piętnastu stopni Celsjusza, a nawet w wielu przypadkach dwanaście stopni Celsjusza to już jest odpowiednio ciepło, żeby ubrać się albo zastosować te rady, o których za chwilkę powiem. I pierwszą radą, moi drodzy, jest odkryj więcej ciała. I mówi to osoba, która przez lata wstydziła się tak naprawdę pokazywać bez koszulki, czy biegać w krótkich koszulkach takich na ramionczkach, ze względu na to, że moja skóra nie jest w idealnym stanie. Jako młody chłopak miałem trądzik i miałem ten trądzik na ramionach, na plecach, po prostu na twarzy. Miałem go na tyle dużo, że mam dużo blizn potrądzikowych, natomiast przyzwyczajony, jakby zaakceptowany swoim wyglądem przede wszystkim, teraz regularnie na każde zawody ubieram koszulkę na ramionczka, nie ubieram żadnych długich rzeczy i ubieram też cienkie spodnie albo lajkry, tak żeby jak najwięcej ciała było odsłonięte, tak by poczuć wiatr, poczuć słońce na sobie i żeby przede wszystkim nie doprowadzić do przegrzania, a w momencie, kiedy na przykład na zawodach popada trochę deszczu, żeby nie doprowadzić do wyziębienia w momencie, gdy spadnie temperatura, my będziemy trochę bardziej mokrzy i jeszcze do tego zerwie się wiatr, więc im mniej odzieży, tym lepiej. Druga porada to zadbaj o świetnie wentylowane koszulki i spodenki lub lajkry. To, czy będą to wersje treningowe czy startowe, to już obojętne, naprawdę. Bardziej chodzi o to, żeby to były naprawdę dobrze wentylowane rzeczy. Nie z bawełny, nie z grubych materiałów. Nie ubierajmy się w jakieś niskiej jakości ciuchy, które są zrobione jak worki na śmieci. Te ciuszki powinny mieć naprawdę dobrej jakości materiał, w którym nawet fizycznie jesteśmy w stanie dostrzec strefy wentylacji, na przykład biorąc taką odzież pod słońce albo pod jakiekolwiek światło. Wentylacja w przypadku biegów, gdy temperatura jest powyżej dwunastu stopni Celsjusza, piętnastu przede wszystkim, i gdy chcemy pobiec te zawody szybciej, sprawi, że po pierwsze nie doprowadzimy do przegrzania, a po drugie możliwe, że nawet nasze tętno podczas wysiłku tak szybko nie wskoczy na tę najwyższą piątą strefę i nie doprowadzi do przemęczenia i spadku wydolności.
A trzecią, ostatnią uniwersalną radą będzie nie dodawaj sobie kilogramów, czyli praktyczna odzież zamiast gadżetów. Co przez to rozumiem? Ja jestem gadżeciarzem i mam mnóstwo rzeczy typu plecak biegowy, pasy biegowe, różnego rodzaju nerki sportowe, wszelkiego rodzaju rzeczy doczepiane do mnie, które mogą pomóc mi na przykład przetransportować jakieś elementy. I powiem Wam szczerze, że na zawodach ja bym to wszystko odrzucił. Skupiłbym się raczej na tym, żeby dobrać sobie takie ciuchy, które gdzieś już mają wbudowane elementy pozwalające przetransportować ze sobą niezbędne elementy, których potrzebujemy na wyścigu. A nie potrzebujemy na wyścigu zwykle telefonu, chociaż ja miałem taką sytuację, że musiałem być w kontakcie z żoną, gdy biegłem półmaraton i biegłem z tym telefonem, ale ten telefon miałem właśnie w spodenkach, a nie na dodatkowym pasie. Natomiast kluczowe dla mnie jest zabranie ze sobą żeli energetycznych, jeżeli to są dystanse dłuższe niż dziesięć kilometrów. Kluczowe jest dla mnie umieszczenie w tych spodenkach gdziekolwiek kluczyka do domu, jeżeli jadę sam i wiem, że będę musiał wrócić do mieszkania, no i chcę mieć jakby przynajmniej ten kluczyk dla czystego bezpieczeństwa ze sobą. Każdy dodatkowy gadżet, typu właśnie plecak, kamizelka biegowa, typu właśnie jakieś dodatkowe pasy, nie tylko powodują, że będzie Wam ciężej, bo dorzucacie sobie niepotrzebnych kilogramów, ale powodują też drugą rzecz, a mianowicie pogarszają wentylację i odprowadzanie ciepła i wilgoci z tego miejsca. Jeżeli biegacie w plecaku biegowym, to nawet jeżeli on gdzieś tam jest nieźle wentylowany, to i tak z tych pleców będzie się lała woda strumieniami. Jeżeli zastosujecie takie szerokie pasy, przez które można powiedzieć się przechodzi i wkłada tutaj jakieś żele i inne elementy, to one działają jak taki abdżymnik, który na maksa grzeje Wam brzuch i tam po prostu też jest wodospad wody, wręcz basen się z tego robi. I tego również nie polecam na zawody w ogóle brać. Większość zawodów ma jakieś punkty z wodą, więc lepiej stanąć i napić się wody w punkcie. Lepiej wziąć sobie po prostu żele ze sobą, które jesteście w stanie zmieścić w spodenkach biegowych na przykład. A wszystkim osobom, które biorą udział w zawodach, może już nie w te wakacje, ale zaczynają sezon już niedługo, czyli we wrześniu, życzę powodzenia, bo sam będę biegł we wrześniu kilka zawodów i później w październiku i listopadzie. No i na pewno będę pamiętał o tym, żeby ubrać się odpowiednio do temperatury, czyli nie za grubo, no i wziąć rzeczy, które będą przede wszystkim przewiewne i nie gromadzące wilgoci. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!